Cześć, tu zespół Łzy, Sara.
Adrian?
Arek? Bardzo mi miło.
Arek, może opowiesz coś o tym, co mamy dla Państwa przygotowane?
Mamy takie rzeczy, że nawet ja nie wiedziałem, co tutaj jest. Jedną sobie podkradłem już, ale zostały bardzo fajne, unikatowe historie typu na przykład wydanie kasetowe. To jest naprawdę rarytas pierwszej płyty naszej. Drugi przystanek Woodstock to ten czas. Potem już nie będę wnikał, co dalej, ale czym dalej, tym więcej drzew. <laughs> Czym dalej w las, tym więcej drzew. Ale jeszcze jedna rzecz, co chciałem pokazać. Proszę potrzymać. Koszulka. Koszulka, nasza druga płyta. Tego nie ma chyba już nikt właśnie nieużywana, naprawdę nieprana, wszystko się zgadza.
No to są specjalne gadżety naszego zespołu, które tak naprawdę miał każdy, może nawet nie każdy z nas w swojej biblioteczce w domu. Koszulki, płyty, single, które kiedyś były wydawane, a teraz już niestety nie ma czegoś takiego. Wydaje się płyty, kiedyś to były single i właśnie możecie je mieć. Co tu jeszcze jest, Adrian?
Wśród nich są takie perełki, których nawet ja nie mam. Tą płytę widzę pierwszy raz w życiu, dzisiaj. Nie wiedziałem tego wcześniej. No.
A on ją nagrywał też.
Tak. A ja ją nagrywałem. Podpiszemy, wyślemy do was.
Więc słuchajcie, naprawdę warto, warto licytować. Jeżeli jesteście prawdziwi...
A ja ją zajumałem. <laughs>
Arek, wstydziłbyś się. Jeżeli jesteście prawdziwymi, w cudzysłowie, koneserami, to powinniście to na pewno mieć w swojej biblioteczce. Zachęcamy, bo warto pomagać i pozdrawiamy z Woodstocku, czyli najlepszej imprezy na świecie. Pozdrawiamy Łzy.